A więc witam ponownie, mamy godzinę 12. A zrobimy test 24-godzinny od dnia dzisiejszego do dnia jutrzejszego do godziny 12. No i teraz mamy taki stan podlicznika pompy ciepła. To mnie skłoniło do testu 24-godzinnego, a więc temperatura w ciągu dnia około 10 stopni, w nocy może być nawet -1. Dlatego warto jest zrobić teścik, ile to pompa ciepła zużyje energii elektrycznej przez 24 godziny. Dom słabo ocieplony, bufor, podłączenie równoległe, instalacja grzejnikowa, więc bardzo na pewno Was interesuje, czy taki system jest ekonomiczny, czy też nie. Pompa ciepła pracuje w cyklach takich w pięciu cyklach dwugodzinnych, kiedy to pompa ciepła sprawdza temperaturę w buforze i jeżeli trzeba, to dogrzewa ten bufor 1000 litrów. A więc skoro mamy godzinę 12, to pompa ciepła wystartuje w tym cyklu od godziny 15 do 17, potem od 20 do 22, potem w nocy o 4, to już tego nie będę pilnował. Ewentualnie tutaj możemy zobaczyć po prostu jeszcze między godziną 10 a 12 i zobaczymy, ile zużyje energii elektrycznej pompa ciepła w systemie bufor 1000 litrów, podłączenie równoległe, no i temperatura niska w nocy. A więc zaczynamy. A więc jesteśmy teraz w przedziale czasowym między 15 a 17 i pompa ciepła zaraz wystartuje. Teraz jest 10 stopni. No i mamy godzinę prawie 15. No i taki mamy stan rozładowania bufora 1000 litrów. O godzinie 15:30, czyli pół godziny potem, taką mamy deltę pompy ciepła między zasilaniem i powrotem pompy ciepła do bufora. Czyli teraz delta pół godziny pracy to jest 2,6 stopnia. No i mamy taki stan naładowania bufora 1000 litrów.
O godzinie 15:36 delta, czyli różnica między zasilaniem i powrotem pompy ciepła, to jest dosłownie 2,1 stopnia. Delta tylko 2 stopnie różnicy. Wy nie macie bufora, zasilanie pompy ciepła, macie niższą temperaturę, ale za to macie większą deltę. U mojego syna jest wyższa temperatura, ale za to jest niższa delta. Teraz powiedzcie, które rozwiązanie jest bardziej ekonomiczne? Czy to, kiedy mamy wyższą temperaturę zasilania pompy ciepła, a mniejszą deltę, czy mamy niższą temperaturę zasilania, a większą deltę? Tak pracuje pompa ciepła wtedy, kiedy deltę ma 2 stopnie różnicy między zasilaniem a powrotem pompy ciepła do bufora i z bufora do pompy ciepła. Zobaczcie, jest 15:50, pompa ciepła cały czas sobie chodzi. 15:50. 15:50. Po lewej stronie zasilanie, po prawej powrót. U Was delta jest 5 różnicy między zasilaniem i powrotem pompy ciepła, a u mojego syna jest tylko 2. Widzicie tą różnicę? U Was jest 5, a u mojego syna jest 2. Pompa ciepła pracowała godzinę i bufor mamy doładowany. I takich cykli w ciągu 24 godzin jest 5, a temperatura ustawiona jest zasilenia 36 stopni. A więc była końcówka 2,7 kWh, a mamy 3,6, czyli pompa ciepła przez godzinę pobrała 0,9 kWh. Pompa ciepła z buforem 1000 litrów pracuje na maksymalnie optymalnych, najbardziej ekonomicznych parametrach grzewczych, nie męczy się, no i dużo w ciągu doby po prostu ma wolnego, no bo jeżeli pracuje tak średnio godzinkę i ciut, to można przyjąć, że pracuje 6-7 godzin w ciągu doby, a resztę godzin po prostu kawa, herbata i dłubanie w nosie. Teraz jesteśmy przed godziną 20.
Zaraz pompa ciepła wystartuje i będzie grzała bufor 1000 litrów, czyli pompa ciepła zakończyła swoją pracę o 16. To 4 godziny miała przerwę, kawa, herbata itp. Itd. Teraz mamy godzinę prawie 20. Na dworzu 4 stopnie, a w nocy ma być nawet minus 2. A więc przez te 4 godziny czasu bufor jest praktycznie rozładowany, ale w górnej części 1/4 bufora, albo nawet trochę więcej, cały czas jest naładowany. Więc pompa ciepła zaraz wystartuje i wyrówna temperaturę w buforze 1000 litrów. Centralne pobiera ciepło z bufora, to jest to, a to co pompa pcha ciepła do bufora to jest to. A taką mamy temperaturę na buforze. No i delta, jak się nie mylę, to chyba 2,9 stopnia. Mamy 21. O, centralne akurat się teraz wyłączyło, bo pobierało ciepło z bufora. No i możecie zobaczyć, że temperatura pierwszego termometru i drugiego, czyli z pompy ciepła do bufora i z bufora na centralne, to jest taka sama. Bufor jest tak naładowany, a deltę pompy ciepła to możecie zobaczyć, że jest mniej niż 2 stopnie różnicy, czyli teraz jest 1,7 stopnia, jak się nie mylę. No i o godzinie 21:10 pompa ciepła już chodzi 70 minut. Chyba 1 kWh pobrana. Za niedługo pompa ciepła się wyłączy. W nocy jest temperatura już minus 1 stopień o godzinie 2:30. Więc jednak jest minus 2 stopnie. Godzina 6:30 i stan naładowania bufora, czyli pompa ciepła sobie jakiś czas temu grzała. Temperatura ustawiona, zasilenie 36 stopni. Proszę zobaczyć, instalacja grzejnikowa nawet przy minus 2 stopniach i zasileniu 36 stopniach pracuje cyklicznie, a nie w trybie ciągłym. Czyli mój syn ma osiągniętą temperaturę w domu, a instalacja centralnego ogrzewania i tak przy 36 stopniach musi pracować cyklicznie, żeby utrzymać temperaturę w domu. Czyli ma ciepło, niską temperaturę, a instalacja i tak pracuje cyklicznie, a nie w trybie ciągłym. No i mamy tyle kilowatogodzin, czyli 99,1, 4 cykle pracy pompy ciepła. O 8:40 mamy nawet minus 3 stopnie. Więc mamy godzinę 10:40, to już jest ostatni cykl pracy pompy ciepła. Taki mamy stan naładowania bufora na pierwszym termometrze. Teraz bufor był bardziej rozładowany i teraz możecie zobaczyć, że mamy tam około 35 stopni na buforze, a instalacja grzejnikowa, proszę bardzo, jest wyłączona, bo temperatura w domu jest osiągnięta, czyli instalacja musi pracować cyklicznie, żeby utrzymać w domu stałą temperaturę. Czyli teraz, przez to, że bufor bardziej rozładowany, delta pompy ciepła jest gorsza, ale dalej mamy mniej niż 5 stopni różnicy, czyli 4,3 różnicy między zasilaniem a powrotem pompy ciepła. Teraz temperatura na dworzu jest tylko 2 stopnie. Więc ponownie przyszedłem o 11:10, 4 stopnie i centralne ogrzewanie w tych warunkach lekko plusowych i tak chodzi cyklicznie i robi sobie długie przerwy, a nie w trybie ciągłym. Nie pracuje centralne ogrzewanie w trybie ciągłym, tylko w przerywanym. Gdyby pompa była podłączona szeregowo, musiałaby się wiele razy załączyć i wyłączyć, dlatego żeby utrzymać stałą temperaturę i ta sprężarka by się szybko wykończyła, a dzięki buforowi 1000 litrów pompa ciepła pracuje parę razy na dobę, a centralne wiele razy więcej. I właśnie bufor 1000 litrów zwiększa żywotność i deltę pompy ciepła. No i zapomniałem pokazać Wam deltę pompy ciepła, czyli różnica jest mniej niż 2 stopnie, czyli 1,8.
Stopnia. Jest prawie godzina 12. Pompa ciepła zaraz zakończy swoją pracę. No i mamy kilowatogodziny. I tak mamy naładowany bufor 36,4 i 36,5 stopnia. Podsumowanie końcowe. A więc ekonomia tego rozwiązania, niższy parametr, a gorsza delta, to może być gorsze zasilanie, ale lepsza delta, to albo bym postawił znak równości, albo tutaj trochę lepiej. Natomiast gdyby budynek mieszkalny mojego syna był ocieplony dobrze, tak jak u Was, to miałbym mniej więcej 40% mniejsze koszty ogrzewania swojego domu. A z tego, co ja tam wyliczyłem, to chyba pompa ciepła zużyła 8,3 kWh przez całą dobę w cyklu 5 cyklach dwugodzinnych. I tak to się kończy film. Także do zobaczenia.